I w tej rozpaczy był nie strach, ale wściekłość. Rzekłbyś, żywy ogień spadł na pancerze. Kilku komturów, a na ich czele Werner von Tettingen.
Ratuj się, panie!
Wołał pobladłymi usty komtur Elbląga.
Ratuj siebie i zakon! Osłonim cię ciałami i wyprowadzim z okrążenia.
Ale rycerski Ulryk spojrzał na niego ponuro i wzniósłszy rękę ku niebu zawołał.
Nie daj Bóg, abym ja opuścił to pole, na którym tylu mężnych poległo. Nie daj Bóg.
I krzyknąwszy na ludzi, aby szli za nim, rzucił się w wir bitwy. Zbili się teraz Niemcy wedle swego wojennego zwyczaju w ogromne kolisko i bronili się tak, jak broni się stado dzików, gdy je gromady wilków otoczą. Pierścień polsko-litewski ich opasał, jak wąż opasuje ciało byka, i zacieśniał się coraz bardziej. I stał się taki zamęt, taki wir i kotłowanie, że oko ludzkie nic już w nim rozróżnić nie mogło. Mistrz ranion dwukrotnie zwalił się jak dąb na ziemię. Jednako siły w nim niezmierzone były. Zdawać by się mogło, iż to Najświętsza Panienka pieczę nad nim miała. Wtedy powstał, do boju podrywając ostałych się braci. Wielki mistrz miecz raz jeszcze uniósł ku górze, biorąc zamach okrutny, i bił rycerzów osłupiałych. Kruszył